Powstają na niemal wszystkich wydziałach, tworzone przy współpracy pracowników naukowych i studentów, wielokrotnie nagradzane w Polsce i za granicą, ubogacające świat nauki i nowych technologii. Uniwersytet Warmińsko-Mazurski przoduje wśród polskich uniwersytetów w liczbie zdobytych patentów.
Ilość patentów, która powstaje czy jest zgłaszana w wyniku prac twórczych naszych pracowników, wynika ze specyfiki strukturalnej naszego uniwersytetu, ponieważ my mamy bardzo dużo wydziałów eksperymentalnych, w związku z tym są możliwości aplikacyjne prowadzonych badań.
Jednym z bardziej znanych patentów jest sortownik do oceny jakości i sortowania ziaren jęczmienia, który jest nieodłączną częścią produkcji słodu. Powstał w Katedrze Inżynierii Systemów na Wydziale Nauk Technicznych UWM, a jego twórcą jest doktor habilitowany Piotr Zapotoczny.
Ziarno w całej masie dzielone jest na pojedyncze obiekty, czyli ziarniaki, które są fotografowane w takim układzie 3D i następnie te ziarniaki są klasyfikowane na podstawie jakichś tam algorytmów, które identyfikują zmienne opisujące dany ziarniak i klasyfikowane są na 11 klas jakościowych.
Wśród wydziałów oraz pracowników naukowych uniwersytetu również można wyróżnić liderów w kategorii zgłoszonych i uznanych patentów. Jest nim bez wątpienia dr Zenon Syroka. Na rynku funkcjonuje aż 18 opracowanych przez niego patentów.
Taki pierwszy, który aż 7 lat czekałem na niego. Mianowicie bezprzewodowy system diagnostyczny. Dotyczy on diagnostyki urządzeń i maszyn pracujących w niebezpiecznych warunkach oraz będących pod wysokim napięciem. Można te urządzenia diagnozować zdalnie i rezultaty diagnostyki wykorzystać następnie w serwisowaniu, w eksploatacji.
Patenty to dla studentów również świetna okazja do zdobywania poprzez ciekawe doświadczenia wiedzy, której często nie znajdą w książkach.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.